Tutaj jak coś mam te grupy. Pokazać. Jest 12 karteczek. Siema, Słajku, siema. No dobra, mamy 9 osób. Jeszcze z minutkę zaczekamy i startujemy losowanko. Będą trzy grupy, cztery teamki. Wygląda na to, że pula turnieju wynosi 755. A i wygląda też na to, że drugi sezon będzie miał większą pulę. Ale to jeszcze nic nie będę potwierdzał, to tylko takie. No dobra. To jeszcze raz pokazuję. Nie, nie zgłosił się do mnie osobiście, co chciałby robić. Mamy tutaj 12 teamków. Wrzucamy do komory losującej. Zwalniamy blokadę. Mieszamy trochę. Nie, nie, że nie chcę tam twarzy pokazać czy coś, że się tak ukryłem, tylko tak uznałem, że tak będzie najlepiej widać. Tam mam chujową kamerkę i... Dobra. O, powiedzmy, że spojrzałem to jeszcze raz. Dobra. Tak, dobra. To pierwszy teamek grupy A to Eastern Heroes. <laughs> Dobra. Dobra, ja nigdzie nie zapisuję, najwyżej sobie później z woda obejrzę, jak wylosowałem te grupki, bo ten. Drugi teamek grupy A. USS Ebalo. Tak, Ebalo. Trzeci teamek grupy A. To mój ulubiony zespół. Piksownicy. Piksownicy, prawie jak harcownicy. Dobra. Kolejny teamek. Ostatni teamek grupki A. Ekurwisko.pl TV. Dobra, o, sobie odłożę tutaj te cztery na bok. I dobra, i losujemy grupę B. Klub Offlanera Polskiego otwiera nam grupę B.
Dokładnie. Drugi teamek grupy B. Jesienni. Teamek numer 3 grupy B. Menele TV. Coś z tym TV wyskoczyliście na ten turniej. Dobra. Idźmy dalej. Tu nie jest Disbono, tu jest Disbond. I pozostałe cztery teamki będzie. Nie, nie, nie. Kurwa, zjebałem. Dwie grupy będą, nie trzy. Źle powiedziałem. Chyba nie powtarzamy, tylko po prostu dolosuję do grupy A teraz dwie, nie? Proszę o potwierdzenie. Bo z trzech grupek ciężko jest drabinkę ułożyć później. Dobra, to rozszerzamy grupę A o dwie kolejne teamki. Team Statek dołącza, tak, dwie grupy. Team Statek dołącza do grupy A. Oraz do grupy A dołącza Mendy. <laughs> I dobra, i to jeszcze pokażemy, co za teamki zamkną grupę B. Team Omega i teamek No Dark Seer.